Siemanko. I kolejny raz <laughs> lecimy nad jezioro Wiesią w takim oto wydaniu. Sito przymocowane z boku, tak jak poprzednio, na dwa porządne pasy. Nic nie powinno się niepokojącego wydarzyć, tak jak wciągnięcie szmaty przez zębatkę na jednym z filmików. Mam nadzieję tego uniknąć, bo na trasie większa prędkość, to mogłoby się skończyć różnie. No i co? Garetat Pro, jezioro dobre i wbijam do wody. Jak się uda coś nagrać po drodze, jakiś przejazd, to oczywiście pokażę, ale nie będzie to takie proste, no bo nie mam jak na kask naciągnąć kamerki. Ja jestem już gotowy, zaraz wbijam się do wody. Pianka obrana. Oglądamy, co będzie w wodzie. Bardzo fajna pogoda. Ciepło, troszkę już tutaj chodzę, ale niestety fantów, kurde, jakoś nie widzę. Nie ma nic. Garecik podtopiony. Bardzo dużo ludzi jest na kąpielisku. Chodziłem tam, gdzie jest głęboko, gdzie ostatnio ze zbirem chodziłem. No ale niestety nic ciekawego nie wychodzi. Tam w dalszej części jeziora widać tą wysepkę. No i docelowo tam się jeszcze przeniosę. A póki co tam, gdzie widać dwójkę ludzi. Tam kiedyś, jakieś 10 lat temu, był pomost. No to idę trochę poczesać z kapsli i może coś ciekawego wyjdzie. <laughs> Oglądajcie dalej. <laughs> Taki sygnałek, taki soldier. Ale to jest plastik, więc jakimś cudem, przypadkiem go po prostu wyjąłem. Szukamy tego, co tam było docelowo. Chyba że on tu jest jakiś, nie wiem, posrebrzany czy coś takiego. Zaraz sprawdzimy, czy coś piszczy. Nie, nie, nie. Czysty plastik. Żadnego sygnału, więc normalnie totalny, czysty przypadek. A teraz chyba blacha wędkarska. Tak to wygląda, jakaś korona. W początku myślałem, że jakaś spinka do włosów, coś takiego, ale to jest raczej blaszka wędkarska. Uff, ciepło mi się zrobiło. <laughs> Sygnał 66 wyryłem. <laughs> Jest kieta gruba. Ale to chyba nie będzie srebro. Ale fajne. <laughs> Jo, pierdziel. Uff, nie, to jest jakieś tu miedziane. <laughs> Ale kocur. Wyobraźcie sobie, jak się może zrobić ciepło, <laughs> jak w sicie coś takiego, nie? I sobie myślisz, kurde, srebro. Ale to by było gram. To ma wagę Ja wiem, ze 30 gram. <laughs> Fajnie. Też cieszy. Trzeba tego klamota ładnie do torby schować. Jeszcze tu trochę pochodzę. Tutaj kiedyś był pomost. Właśnie w tym miejscu. Nie, tu jak patrzę, tu był pomost. I chyba w dobrym miejscu chodzę. O. Świeże dwa grosiki. Myślę sobie kolejne dwa grosze. Ale nie. To są centy jakieś. O. Tak, jakieś amerykańskie, amerykanisze. Fajne. Bo nad tym jeziorkiem tutaj jeszcze czegoś takiego nie miałem. Także 1 cent United States of America. Taka sztaba ołowiu teraz. Ciężka jak cholera. Przyda się do przetopu. Może jak będę chciał robić sobie ciężarki, żeby się nie odbijać od sita, no to to już jest taki solidny wkład. Fajnie. No, dwójeczka z PRL-u jeszcze mi tutaj wyszła. Już bardzo dużo tutaj tędy razy chodziłem. Jeszcze PRL-ka wychodzi. Wysoko bijąca. Na 65. Ciekawe. Jeszcze troszkę tu pobrodzę, może pójdę sobie znowu skoczyć tam z huśtawki. <laughs> Z kamerką na głowie, no może być ciekawie. No, dzień bez łechtaczki dniem straconym. Mała łechtaczka, ale jest. <laughs> Każdy wypad to mam już łechtaczkę ze sobą. Za chwilę taką zastawę sobie ukompletuję. I spineczka do włosów. Haha. Kieta, spineczka. O, jakby nie patrzeć, biżuteria. Oj, ludziska, ciemno się już robi. Zostawiam tą główną plażę, idę od strony tego takiego grillownika. Tam jest taka altana z kominkiem, gdzie sporo ludzi grilluje. Tam jest fajne zejście. Też kiedyś był pomost. No i długo tam nie byłem. Ostatnio w październiku zeszłego roku. Może się coś nazbierało. O, a tu zobaczcie, przed chwilą tędy łaziłem i tutaj wpadła ta kieta na tej plażyczce. No, a ja idę tam, gdzie widać tą drewnianą altanę. No, to jest ta wspomniana miejscówka, gdzie można sobie elegancko pogrillować. Ja nie mam czasu dzisiaj. Jestem zresztą na WST, a to lepiej za jasnego wracać do domu. No, tutaj ludzie sobie obozują, a ja idę do wody. Pieseł na mnie szkaluje.
A to jest moja przestrzeń na jakieś pół godziny i będę musiał spadać, bo się ciemno robi. Tu jest też fajna plażyczka. I oby coś tam wpadło ciekawego. Ach, kolejne czarne 2 złote. Wygrzebane, ale tu jest taki sztynks, tu jest taki smród, syf, że naprawdę idę stąd, bo aż głowa boli. Tu jest kapsel na kapslu, cały czas 78 i to przebija. Oh, tą dwójkę cudem jakoś wydobyłem, ale to jest nieopłacalne, to nie ma przyjemności w takim śmietnisku. Excaliburem to tak, on by sobie powycinał te wszystkie żelazne i inne śmieciowe sygnały, no ale za te pro to trzeba niestety kopać wszystko, a nie chce mi się kapsli. Patrzcie to. <laughs> Maluję wodę. O! A sygnał 58, to warto przetrząsnąć. O! A był ołowik. Znowu. Widzicie? Teraz są 3 pięciogroszówki za jednym kopnięciem. Takie tu są różne cuda. Jeden grosik. Ale stawiam, że przypadkowo, bo to nie ten sygnał. Szukam dalej. Kolejna pięciogroszówka. Dobra, wychodzę, nie będę zanudzał tymi groszakami. Pusto się już zrobiło, ludzi nie ma. Wiesia stoi, wszystko jest. Chyba tak. Tu już nie wchodzę, idę sobie skoczyć jeszcze z liny. Zawsze jest ten dreszczyk adrenaliny. No te kurde klocki już takie są dosyć mocno zmęczone. Ale fajnie się ostatnio skakało i jak już tu jestem, o, to już jest całkiem luźne. O, jak już tu jestem, to sobie skoczę. O. Nie wiem, czy to mnie trzyma. Dobra. Trzymamy się. Dobra. I lecimy. O, super. Jo.
Orzeźwiony. <laughs> Od razu ciśnienie podskoczyło fajnie. I mogę wracać do chaty. Jak wsk oczywiście odpali. <laughs> Myślę, że trochę już wypoczęła. No to pakuję mandżur i trzeba lecieć, bo to już za chwilę robi się ciemno. Godzina 20 już dochodzi. No i trzeba spadać na chatę, bo WSK to światełko ma raczej jak świeczka. Także, <laughs> żebym nie musiał jechać z telefonem sobie doświecać drogi. No i żeby mnie też wszyscy widzieli. Dobra, czas jeszcze na podsumowanie szybkie. I tak, co tutaj na torbie widzimy? Przypadkowo wyciągnięty żołnierzyk, on jest z plastiku. Jakiś sygnał kopałem i był w sicie. To jest jakiś rycerz. Coś takiego. No i znowu łechtaczka. Spinka do włosów. O, jeszcze z elementem barwienia. Dwójeczka, najprawdopodobniej ta, którą <laughs> ostatnio złapałem i zgubiłem. I tutaj mamy jakiegoś centa. Także nawet Stany Zjednoczone tutaj przybyły. Blacha wędkarska. O, tu się odkleiło coś od niej. 20 groszy, tak? 20 groszy PRL. Kilka pięciogroszówek, trochę ołowiu, a to jest dosyć ciężkie, ten klamot w ogóle. To się na pewno przyda. A to tutaj w torbie z ostatniego wypadu wczorajszego ćwierć dolarówka w torbie się jeszcze zawieruszyła. I to wszystko. I spadam do domu, bo ciemno się robi. Zapomniałbym o kiecie. Powiesiłem sobie na szyi, żeby nie zgubić i zapomniałem. Nie, no wypad zrobiła kieta. To jest jakaś miedziucha. Ale gruba, duża i cieszy. Takie coś cieszy. Zobaczcie, jaki węgorz. O, żeby to było srebro albo złoto, to by był zarobiony jak górnik. Fajnie.
Jak się podobało, no to pamiętajcie, łapa w górę, subskrypcja, no i oglądajcie, udostępniajcie i widzimy się jutro znowu. Cześć!